Witam Was bardzo serdecznie. Ojej, mam zaproszenie do znajomych. A dzisiaj przychodzę do Was z <clears throat> kolejną środową aktualizacją na moim kanale. Dzisiaj aktualizacja nie jest ciekawa. Moim zdaniem jest wręcz niefajna i jestem bardzo zła, że ją dodali. A co dokładniej dodali? Można nasze magiczne rumaki zmieniać w magiczne i niemagiczne, kiedy tylko się chce. Teraz Wam tutaj zaprezentuję może, jak to ten. Bowiem mamy tutaj coś takiego, możemy zmieniać w magicznego oraz niemagicznego. Może Wam powiem, dlaczego to mi się nie podoba. Tylko wyjdźmy, proszę. Please, wyjdźmy, wyjdźmy, wyjdźmy. Halo, wyjdźmy! Wyjdźmy, please. Please, please. Okay. Dlaczego to mi się nie podoba i dlaczego nie uznaję tej aktualizacji za super fajną, jak pewnie i większość graczy? Nie wiem, jeszcze nie oglądałam, nie wiem, co myślą o tej aktualizacji inni gracze. Dlatego, że moim zdaniem ta aktualizacja wpłynęła dosyć mocno na fabułę i bardzo ją zmieniła. Dlaczego? Moim zdaniem magiczne konie to są konie ukrywające się. Nawet piszę w ich opisach, że te konie się ukrywają, żeby nie stracić swojej pandorycznej energii, która przez nie przenika. I to są konie niezwykłe. A teraz jak możemy sobie w miastach na luziku zmienić to, że ten koń będzie magiczny, to on tak się już nie ukrywa za bardzo. Już wszyscy widzą, że ten koń jest magiczny. I moim zdaniem, no trochę to na fabułę jednak wpływa. W ogóle, wow, jaki ładny koń, zapomniałam, że go mam. Trochę to jednak na fabułę moim zdaniem wpływa. Jestem bardzo ciekawa, co wy myślicie o tej aktualizacji. Moim zdaniem jest ona po prostu przede wszystkim niepotrzebna, niefajna i jestem bardzo zła, ponieważ teraz magiczne konie przestaną być takie specjalne, jakie były wcześniej. Może żeby ten film nie był taki krótki, to powiem Wam jeszcze o tym, że przed chwilą pisałam sprawdzian z matematyki, jakby to kogokolwiek obchodziło. I w sumie myślę, że będzie jakaś czwórka. W najgorszym przypadku trójka. A w takim najlepszym, najlepszym czwórka plus, ponieważ nie zrobiłam jednego zadania i jednego przykładu w jednym zadaniu. No ale wiadomo, że czasem może zajść do sytuacji, Która sprawi, że coś zrobiliśmy źle. No, jakby kogokolwiek to interesowało. Także ja już się z wami żegnam i papatki.